Dotarliśmy w końcu do Bieszczad!
Witamy naszych fanów. Jesteśmy właśnie u Eskulupa i mamy taki bajer. Jacuzzi na dworze. Bardzo fajnie. Woda idealna. Piękny wieczór. Polecamy.
No, jechaliśmy 12 godzin w sumie, więc coś takiego to jest po prostu heaven, niebo, no pięknie.
Poezja. Poezja, no nie ma lepszego relaksu, myślę.
<laughs>
No a zobacz, kwiaty. No to jest takie i ten pomost. Ale no na dziko wszystko.
No 50 lat temu to dopiero musiało być, bo teraz to już i tak jest więcej cywilizacji wszędzie, nie?
No to tak, ale wiesz co, to...
Dotarliśmy do bardzo fajnego miejsca. Jest nim Muzeum Historii Bieszczad w Czarnej Górnej. Znajdziemy tu ponad 2000 przedmiotów pochodzących z XIX i XX wieku, ale są też przedmioty z innych okresów. Spotkaliśmy tu pamiątki wojskowe, wojenne z I i II wojny światowej, przedmioty codziennego użytku, narzędzia kowalskie, rolnicze i wiele innych. Właściciel oprowadził nas po muzeum, opowiadając o historii Bieszczad, a także o ich mieszkańcach. Bardzo polecamy Wam to miejsce.
Byliśmy sami i mama nam chodziła z nami cały czas.
A, to jest zupełnie jeszcze co innego.
Aha, i jeszcze się śmiałam, bo paliła z moją bratową, wiesz, co chwilę.
To moja teściowa, tak. To jest moja teściowa, to jest zawsze.
<laughs> Także ten, ale mówiła, że właśnie syn jest chory.
Tak, więc wydaje mi się, że jak pani zwiedzała tylko Miasto, naprawdę warto.
Czy mamusia tam opowiadała różne rzeczy tam tutaj, ale...
Ale na pewno też uczestniczyliśmy w tym procesie. No i właśnie z mieszanki tych trzech grup, oczywiście dwóch tych pierwszych, które wymieniłem, tworzy grupa etnograficzna tego obszaru. Są to oczywiście Bojkowie, tak nazwani końcem XIX wieku. Jest to taka najliczniejsza grupa górali karpackich, górali rusińskich, zamieszkujących Karpaty. Przy czym też Bieszczady, to ich jest taka zachodnia granica, tutaj od Komańczy zaczyna się Łemkowszczyzna, oczywiście to też tam różnie ci etnografowie te granice podają, <clears throat> no ale bądź co bądź, no Bojkowie to jednak się dosyć mocno odznaczali takim trochę konserwatyzmem, taką na pewno archaicznością kulturową, zwłaszcza oczywiście ci, którzy tam byli gdzieś tam koło tych Połonin żyli, bo to też tak różnie to bywało, każda wioska troszeczkę inaczej miała inne podejście do życia, że tak powiem. Dużo takich krzyży, jakichś elementów poniszczonych, wiele świątyń niestety zostało zniszczonych w czasie oczywiście też i walk polsko-ukraińskich. No, czy nasze wojsko paliło te cerkwie? No pewnie też nieraz, no z drugiej strony.
Ja wiem, ale wiesz co, no ten nasz też muszę zrobić, nie?
Bo tutaj są jest ten dwór.
Wszystkiego ojciec.
Adriana.
Celinko, jak ci się podoba wypad?
No Boże, dziękuję, że nas zabraliście. Bardzo mi się podoba.
O, cieszymy się.
I co tam jeszcze? Chcę teraz Andrzejowi pokazać tu obok, że można płynąć łódką.
<laughs>
Można łódeczką płynąć.
Jak tam te karpie się rzucają. No i przyjechaliśmy na żubry, ale przed wejściem na żubry co mamy?
Niedźwiedzie, ja się boję.
Niedźwiedzie! No więc w Bieszczadach musimy się mieć na baczności.
Jakby spotkać niedźwiedzia?
No sam nie wiem. Chyba nie. Tutaj mamy wejście.
Południowa, patrzcie.
Prosimy o zamykanie bramki, żeby niedźwiedź nie wlazł.
Bramki, tak.
To jest na niedźwiedzia specjalna.
Zakaz dokarmiania.
No ja.
No idziemy sobie.
Idziemy, idziemy.
Na razie tylko piesek przed nami, żadnych niedźwiedzi. Boisz się niedźwiedzi, Celina?
Czekaj, czekaj. Pewnie. A nie.
Nie, nie, nie boi się.
Ja pogłaszczę, ja się nie boję zwierząt.
A, niedźwiedzia pogłaszczesz, co za problem.
Pogłaszczę. Nie, postoję, aż odejdzie.
No.
No dobra, czyli niedźwiedzi się nie boimy. Trochę może. Żona się boi?
Nie.
Nie.
Coś.
Bardzo odważni ludzie. No i dotarliśmy do żubrów. Na początku widok był bardzo słaby. Schowały się tam u góry za drzewami, ale warto było czekać, bo teraz przyszły do nas. I mamy widok na całą grupkę. Na duże żubry, na malutkie.
No te malutkie są takie śmieszne.
Śmieszne są, bawią się, walczą ze sobą, ale potężne zwierzęta, nie?
<laughs> No i te widoki.
A pod spodem san.
Mm.
Wow.
Jesteśmy w takim miejscu, które chyba jak nic innego oddaje piękno Polski.
Ciężka droga.
Za mną wysokie trawy, za tymi trawami cerkiew, śliczna, piękna. W środku mamy żyrandole zbudowane z poroży jelenia, a tego nikt nie zaplanował. Za mną zwierzątka, z tyłu jeszcze więcej. Dominika tam oczywiście <laughs> musiała pójść pogłaskać. A dookoła tam moja mama, dookoła Bieszczady, góry, dzikość, piękno natury, czyli Polska w pełnej okazałości. Jest to coś pięknego, coś nie do opisania. Aż smutne jest to, że nie mogę oddać i nigdy nie odda tego piękna w 100%. Telefon czy aparat, kupiliśmy GoPro, nie ma szans, nic tego nie odda. Tutaj po prostu trzeba pojechać i się zgubić. Zgubić się w tej bieszczadzkiej dziczy, bo jest warto, jest naprawdę warto. Teraz przechodzę przez takie trawy, które sięgają mi
Co widziałam?
do miednicy, ale no, naprawdę jest warto, żeby poczuć dzikość i piękno naszych polskich gór Bieszczad.
Widziałam. No, ona leżąca, bo się zmęczyła.
Zmęczyło się to. Ojej.
No,
Ojej.
Jak tam, baby?
ale takie duże te toporoże mają.
Paskiem. Patrz, jakie słodziutkie.
Ja cię te rogi.
Jak sobie je trawkę elegancko.
Co, mamo, podobają ci się?
No jak nie, piękne.
A jak cerkiew?
Och, no. No.
Bardzo piękna, jedna z wielu, które można tutaj zobaczyć.
Nie ma ludzi.
Jedna z wielu, którą sobie wygooglowaliśmy, bo była blisko. I akurat do niej zajechaliśmy.
Piękne.
O, mama moja już też wczutę złapała, nagrywa. Ale ona jest wielkim pasjonatem religii, więc dla niej to jest
No oczywiście chciałabym, żebyś podzielał mamy poglądy.
atrakcja. O, ja podzielam, podzielam. Za nami zwierzątka.
Przed nami dzikość natury. Piękne krajobrazy, piękne łąki, piękno Bieszczad. A tutaj jest największe piękno w moim życiu. Moja śliczna żona.
To ja.
No siemanko, my rozpoczynamy nasz drugi dzień i ostatni w Bieszczadach. W sumie jeszcze jutro czeka nas mała wycieczka, ale dzisiaj na Solinę, ale dzisiaj zostajemy ostatni dzień tutaj, gdzie jesteśmy.
Na Solinę.
I plan jest ambitny, idziemy w góry na Połoninę Caryńską, zabieramy moją mamę, więc trasę staraliśmy się znaleźć jedną z tych prostszych, ale i tak będzie to dla nas małe wyzwanie, więc dzisiaj bez kombinowania, porządne śniadanko, jajeczka, proteinka, warzywka. Trzeba zebrać energię, zebrać siły i zaraz lecimy. Juhu! No i wyruszamy na szlak prowadzący do Połoniny Caryńskiej. Jeżeli chcielibyście się wybrać do Wetlińskiej, to tam, gdzie idą ludzie, też jest taka ścieżka w przeciwną stronę. Połonina Caryńska, jest git.
Tutaj mamy jakiś stary cmentarz. Wokół rosną dzikie kwiaty. Te fioletowe są takie piękne. Idziemy sobie laskiem, mamy fajną.
Ja idę przyzwoitka z wami.
No idziesz. Jesteś przyzwoitka.
<laughs> Idziemy.
Tak jest, ale...
<laughs> Wow, ale fajnie.
No one wtedy są zaskoczone i się zaatakują.
Takie leśne schodki, a na dole płynie sobie strumyk.
W naszych Karkonoszach Ta świarka, nie?
Śliczne.
I jeszcze.
Idziemy sobie. No popatrz się do kamerki, zobacz.
<laughs>
Ja chciałem pochwalić moją mamę, bo właśnie pokonała mały strumyczek.
No.
Pierwszy strumyk, który pokonaliśmy na naszej drodze.
Chodźcie, bo tu zobaczcie tu. Mostek, Dominika, mostek.
Dominika kocha mostki. Zobacz.
Uwielbiam mostki.
A kto na Pont du Gard popłynął do Francji?
Patrzcie.
Poleciał?
Ale ładnie.
No, mamy pierwszy mostek na drodze. Ale fajny. Tu widzę. Ale mamy okaz. Ja marzyłem o tym, żeby zobaczyć salamandrę. Schowała się nam teraz pod listkiem, ale jest piękna.
Pod listek.
Ja nie spodziewałem, że w swoim życiu salamandrę zobaczę.
Czarno-żółta. Wow.
Ale jesteś śliczna. Nie, no to są jakieś jaja. Ja nie wierzę, że ja tego stwora widzę. Ale jest piękna.
Wow. Śliczna.
Mamo, chodź zobacz salamandrę.
A może tu pisali o tych płazach?
Wiesz, to jest najbardziej rzadki płaz, jakiego ty możesz w Polsce spotkać.
Patrz.
Chodź szybko, bo to warto. Ja tego w całym swoim życiu nie widziałem, tylko historię słyszałem.
No, no tak, tak, to jest salamandra.
Widzisz?
Ale jesteś piękna.
Wow.
A jaka powolna, nie?
No bo no to co ty?
Nie to co zwinka. Powiedz, że są.
No i proszę bardzo.
Jest bardziej ubarwiona.
Trzecia salamandra. Ale ma kolorki. Tak. Wow.
Już czwartą jak zobaczymy, to nie będziemy nagrywać.
Piękna. <laughs> Wow, ale śliczna.
No ale patrz, patrz, patrz.
Ale piękny. Znajdujemy się na ścieżce przyrodniczej Połonina Caryńska, bo tam idziemy. Dookoła obserwujemy zróżnicowaną mozaikę lasu, łąk i zarośli z jałowcem. Jest to krzew dwupienny. Na krzewach żeńskich rozwijają się szyszkojagody, które po 3 latach dojrzewają i przybierają granatową barwę.
Widzisz, jak powiedziałeś?
I wszędzie na całym szlaku są takie tabliczki z takimi informacjami, żebyśmy wiedzieli, co się dookoła nas dzieje, zwłaszcza przyrodniczo. Więc to jest fajne, takie urozmaicenie.
No i żeby była okazja do odpoczynku.
Tak.
Więc to jest odpoczynek, relaks i nauka.
Tak jest.
Trzeba się uczyć.
Powoli, powoli zbliżamy się do chatki, <laughs> gdzie możemy odpocząć i napić się wody. Ale fajnie. No nie spodziewałam się, że to będzie tak wysoko. <laughs> Ale warto.
Dobra, ale raczej wolno jecie.
Linko.
Wiesz, ile żeśmy przeszli? 25 minut.
Mat.
Wedle nich.
<laughs> 25 minut.
No, według
Wow.
Widzisz, tam masz znak. Brzegi górne 25 minut.
Zapiszę.
Wyszliśmy z lasu, jest szansa, że teraz będziemy sobie już szli polankami, ale jak to się mówi, nikt tego nie wie. Tutaj mamy
Wszędzie mamy informacje.
kolejny znak,
Można stanąć, poczytać, zrobić
O, no to
który nas uczy.
sobie przerwę.
tam jest groźnie.
Piękna łączka, kwiatuszki.
A tu jest ekstra. Ekstra.
<laughs> Ty, wiesz co? To są bratki.
Popatrzcie, mamy
Bratki.
Te.
bratki.
Mamy bratki.
Widzisz, jak ty się przydajesz do takich informacji, bo dla mnie to są fioletowe kwiatki.
Latają motylki.
Jak ja bym nagrywał filmik, to bym powiedział, że tutaj mamy takie fioletowe kwiatki,
Adaś, to są polne bratki. O, ale patrz, jakie
<laughs>
a mama mówi, że to są bratki.
piękne. No szok.
No.
Więc
Daje radę. Kobieta 68 lat. A patrzcie, jak daleko doszła.
proszę bardzo.
No,
Szacun.
Mało która kobieta 68 lat, w tym roku 9, tak daleko by
ale
Ale
doszła.
daj.
widoki.
No, piękne widoki.
Spójrzcie na to. Wow.
Jest pięknie, w końcu wyszliśmy z lasu.
No ale co ty ją nagrywasz?
Warto było tyle iść.
Tyłem? Tyłem nagrałeś Dominikę na szok. A,
Tyłem.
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 Tak artystycznie.
<laughs> Idę.
Idzie sobie Dominiczka. Ja chciałem powiedzieć, o, ale bym się wywrócił. Ja chciałem powiedzieć, że jestem bardzo z niej dumny. Dziewczyna 26 lat skończyła i tak pięknie idzie. To jest szok.
Szok. Wow, patrz, wow.
No.
Kurde, ale widoki.
No.
Maksy.
Robi się coraz bardziej pięknie. I powiem tak. Niby wszędzie są te punkty widokowe, ale takie prawdziwe punkty widokowe to niestety trzeba trochę pochodzić.
Celinko, odwróć się.
czeremcha. Zobaczcie, jak pachnie. Zobacz, Dominika.
Nie ma innych takich gór, żebyś ty mogła sobie...
Pięknie.
Ale pachnie.
No.
Tyle kwiatów i roślinności podziwiać
To jest
<laughs>
jak tutaj.
tu po prostu, no.
Takiej trasy się nie spodziewaliśmy. <laughs> O, ale będą zakwasy. Proszę bardzo, a tutaj sobie dzikie różyczki rosną. Jeszcze kawałeczek i dojdziemy do punktu naszej wyprawy. <laughs>
Już prawie jesteśmy. Ostatnie metry i będziemy na szczycie. <laughs>
Zrobiliśmy to!
We did it. Widoki są majestatyczne. Juhu!
O, niedźwiadek. <laughs> Żartuję.
Gdzie?
<laughs> Żartuję.
Ale ta żona to jest taki mały żartowniś.
Jestem żartownisiem.
Nie wolno tak żartować z mążka, bo mążek ci wierzy. Masz u niego zaufanie. A no i co? Połonina Caryńska, czyli to, jak rozumiem, te wszystkie piękne obszary pełne łąk i roślinności, po których sobie teraz chodzimy. Główny cel podróży do Bieszczad. Robi wrażenie.
Polecamy.
Zapała.
No i przyjechaliśmy na Solinę. W sumie to był pomysł Andrzeja i bardzo się cieszę, że go zrealizowaliśmy. <laughs> Bo no nie spodziewałam się, że to jest takie piękne miejsce. Zaraz idziemy na rejs statkiem. Poczujemy wiatr we włosach. Piękna woda, co nie, Andrzeju?
No, kolor ładny, nie?
A.
Brzeg niebieski, tu zielonkawy.
Cześć, Celinko, znalazłam cię w końcu.
No, no jak podoba się, tak.
Jak ci się podoba? Pięknie, co nie? <laughs> Jest ślicznie.
Jest ślicznie.
Co nie? Zgubiliśmy tylko Andrzeja i Adama.
No nie, Adaś się, wiesz, zajął ojcem.
Oni zostali w tyle. <laughs> No i zdecydowaliśmy się popłynąć statkiem. Nasza atrakcja w Solinie. Idziemy tu. Jak wrażenia, skarbie?
O.
Na Solinie?
Bardzo fajnie, jestem super pozytywnie zaskoczony Soliną.
No bo nad morzem.
Powiem tak, nie ma co jechać nad Lake Como, jak mamy Solinę.
Jest naprawdę pięknie. <laughs> Tak.
Dobrze powiedziałem?
Pięknie.
Ale wieje, no to jak?
<laughs>
Idziemy na górę, to z dołu tylko wodę ujrzymy.
To siadaj tam sobie.
Ale co, będę tylko wodę oglądał.
No.
No.
To tylko wodę.
Dobra, idziemy.
Ja sobie postoję tu na brzegu.
Płyniemy statkiem.
Przybliżyć nieco historię oraz opowiedzieć o teraźniejszości naszego bieszczadzkiego morza. Tak się nas nazywa. Więcej na ten temat opowiadał Krzysztof.